Cześć, siemanko, z tej strony Sylwek. Dzisiaj nadszedł czas uruchomienia maszyny. No i zobaczymy, może pierwsze testy będą. Przyjechał serwis. Działamy, nie śpimy. Widzimy się po chwili. Mamy tutaj Darka, co nam podpowie, co jak przychodzi. Czekaj, żeby było dobre światło.
No dobrze, to po kolei. W tym miejscu pokazuje nam daną wagę na rozsiewaczu, czyli ile mamy jakby to no, nawozu w rozsiewaczu wsypane. Dalej otwarcie zasów, w jakim one są stopniu. Wyłączenie lewych sekcji, wyłączenie prawych sekcji, ustawienie dawki, czyli tam dajmy na to 200 na hektar i to jest wszystko odnośnie dawki. Produkt A, czyli tu będzie nasz nawóz, nasza nazwa nawozu, którą sobie wpiszemy w próbie kręconej.
No.
Szerokość robocza, prędkość naszej maszyny. Co tu mamy jeszcze? Start, stop siewu, czyli tu będziemy klikać i nasz rozsiewacz będzie siał. Włączenie całego siewu poprzez start, stop. Triboard, czyli tam siew graniczny, siew krawędziowy. Od razu nam automatycznie 15% dawkę zmniejsza przy granicy. Dalej zwiększenie dawki o 10%, zmniejszenie o 10%, 100% to jest, żeby wrócić do naszej dawki, nie? Zadanej. Druga strona, nasz cały operacyjny tutaj najważniejsze menu. Wybór nasiona, czyli to, co mówiłem wcześniej. Wpisujemy produkt. Dzisiaj będziemy siali
Kizeret.
kieseryt. Tak to się pisze, nie?
Poczekaj, zaraz zobaczymy.
<laughs> Kieseryt. No dobra. Współczynnik naszego nawozu. Każdy nawóz musi mieć swój współczynnik, aby nam dawka prawidłowo wyszła. Czyli żeby ustalić współczynnik, musimy zrobić próbę kręconą albo wpisać współczynnik z aplikacji, którą mamy dostępną właśnie w telefonie do rozsiewacza, dzięki której można bez próby kręconej tak na szybko sobie ustawić maszynę, nie?
W telefonie. No ale pewnie zrobić próbę kręconą.
Pewnie jest zrobić próbę kręconą, trzeba zawsze robić próbę kręconą, bo no wiadomo, magazynuje się różnie, w różnych miejscach, wilgoć, wszystko ma wpływ, nie?
No właśnie. To i granola może być inna, nie?
Tak, no, czy temperatura, czy no wszystko ma wpływ, nie? Wejście w próbę, inicjalizacja siłowników do próby.
On sobie teraz je o, zamknął, otworzył. Teraz tak, na którym będziemy robić próbę. Możemy wybrać lewy, możemy wybrać prawy.
Aha.
Będziemy ściągać lewy, czyli wybieramy lewy. I teraz umieszczamy pojemnik. Słychać, że właśnie nam się tutaj otworzyła zasuwa.
Mhm.
Znaczy ustawiła się zasuwa, jeszcze się nie otworzyła. Włączamy wałek 540 obrotów, start i maszyna nam pakuje nawóz do wiaderka.
A przez jaki czas to musi lecieć, ta próba? Ile trwa?
Komputer sobie sam to wylicza, nie?
Mhm, mhm.
No i to, co wyjdzie w próbie, wpisujemy tutaj w komunikator, nie? Czyli to będziemy robić za chwilę. Dalej, najważniejsze, nasza szerokość robocza, czyli dzisiaj będziemy 21 metrów, czyli już tutaj wpisałem wcześniej.
Na 21 metrów.
Łopatki jakie mamy? 18,24, czyli 28, tak?
28.
No to dobra, 18,28. Regulowany syp, no to jest, zależy jakie mamy łopaty, nie? On sobie sam dopasowywuje wtedy, na przykład zostawimy na 24,36, no to jest 128, nie? 18,28, no to jest 130. To będzie nas interesowało, bo to wiadomo, jakie są ścieżki opryskiwacza i siewnika i tak dalej.
Dokładnie.
Dalej tara, czyli żeby nam nasza waga wskazywała 0, obecnie mamy 121 kg, no to jest bzdura, rozsiewacz jest pusty, czyli zerujemy. Czy na pewno? Klikamy jeszcze raz, jest 0. I teraz na pierwszej naszej stronie mamy tutaj 0, 0 kg wytarowane.
A, jest wytarowana.
Import danych z Fertitest, czyli można nasze nawozy z aplikacji wrzucić na komunikator poprzez pendrive'a, nie?
A, co jest w zestawie?
Tak. Dalej, pozycja mycia, czyli chcemy myć rozsiewacz, otworzyć, czy na pewno otworzyć zasuwy, otwieramy i on teraz w tej chwili otwiera zasuwy, nie?
Aha, w ten sposób.
Do mycia. No i dobra. Regulation on. No to musi być włączone. Jak będzie tutaj na off, no to nie będzie nam tutaj ważyło dobrze.
Aha, w ten sposób, no, no.
Tak, tutaj jest taka ikona i jakby się to wyłączyło, to z tego co kojarzę, ona zniknie i wtedy on nie będzie... A nie. No tutaj nie. To
A powiedz, licznik hektarów jest?
jest.
Jest też, tak?
Chwilę. Regulation off. No dobra, to tam pierwszą stronę mamy. Najważniejszą i hektary nasze, nie? Razem część.
Aha, w ten sposób, no, no.
Czyli dzienny dajmy na to i można dzienny jakby... Znaczy pole można, o tak, można pole jedno i w całości ile zrobiłeś dziennie, nie?
Pojedyncze albo w całości, ile? Całość.
No i w sumie tyle. No i ustawienia tutaj nasze główne, że tak powiem. Czyli możemy tu prędkość symulowaną ustawić, czyli jakby tam na przykład się antena uszkodziła i no
Aha, przykładowo dany bieg i prędkość jest ustalona.
tak. I 8 na godzinę i on do tej 8 na godzinę będzie dawkę trzymał.
Pojedzie w ten sposób.
Nie? No tyle, że warunek taki, że masz 8 na godzinę faktycznie.
W razie uszkodzenia anteny.
Tak. Wszelkie ustawienia tutaj są dostępne pod kodami, żeby tutaj nikt nie wszedł i nie poprzestawiał, nie.
To już dla serwisu.
To dla serwisu też są dla klienta, ale to tam klient dostanie informację już tutaj <laughs> osobiście. No i dobra, wszystko.
To w sumie mamy wszystko.
No i jeszcze nawigacja, nie? Nawigacja i teraz jeszcze, czekaj, muszę wejść tutaj. O, i teraz mamy tutaj nasz jakby główny ekran.
Mhm.
Wchodzimy tutaj, mamy podgląd na nawigację.
W ten sposób.
W ten sposób. No i wiadomo, auto musi być. Tu jest zasięg naszej anteny. Auto, żeby nam działała ta cała nawigacja. AB. Co tu jeszcze mamy? Punkt referencyjny. Takie tam już kwestia
To już bajery.
obrysy pola. No to będziemy musieli tutaj akurat omówić tak no, na praktyce bardziej o. No i nie chcę nawigacji przerwać. No i w sumie tyle, nie?
Dobrze. No witamy pokrótce, po przerwie. Robimy testy. Czekaj, tutaj, nie?
Mhm.
Ekstremalny bym powiedział. Dobra.
No i dobra, można się zatrzymać.
Stoimy.
Nasze AB, nawigacja. Robimy A. Dobra.
Jest ok.
Rozsiewacz. Start. On nie ruszy, bo mamy tutaj teraz no nasz przyjazd, nie?
Aha, dobra. To czyli start.
Czyli możesz sobie śmiało włączyć start. On nie będzie teraz się.
Dopiero jak ruszymy.
Dopiero jak ruszymy, bo on sekcję wtedy otworzy.
Dobra, to co, ruszamy. I obroty 540.
Tak jest. I on teraz po kolei otwiera sekcję, nie? Widać ładnie na...
I ekstremalne sianie kizerytu. Czekaj, przymknę okienko. O.
No i można nawet sobie teraz
Nawet deczko szybciej możemy pojechać.
podgląd sobie włączyć.
Na nawigację.
Nawigację, no.
Aha, i faktycznie teraz jest AB.
Widać nasze...
Równoległe.
Tak. Tylko że trzeba zrobić za chwilę B, nie? A to można... W zasadzie można teraz, bo to jest no, o wiele prosto, to chyba, że dojdziemy do końca, no nie wiem, jak tam uważasz.
To możemy do końca dojechać. Ale po siewie pasowym to jednak twardziej, jak po oranym by tak nie pojechał jak teraz. Nie ma co się czarować, nie?
Nie, nie.
Trochę było to po wierzchu, ale tak to idzie.
Warunki są właśnie takie hardkorowe, bym powiedział.
Hardkorowe. Tyle deszczu, co dostaliśmy, to szkoda gadać.
No już tam nam teoretycznie obliczył, że niby 2,50.
2,54.
No.
Ale ładnie idzie, nie myślałem, że tak będzie szło. Powiem szczerze.
Tak trochę jeszcze grunt trzyma, nie?
No troszkę, ale wydaje mi się, że ta pasówka robi robotę. Abym po ranem miał wjechać, to podejrzewam, żebyśmy nic nie nagrali.
Dobra, można bez zrobić w zasadzie już?
W czasie jazdy?
Tak, no to tam mu nie będzie przeszkadzało.
Jeszcze raz? Aha, już jest.
Już jest. No.
I po prostu teraz wziąć
I teraz wziąć na rozsiewacz i widać każdy nasz przejazd, nie?
na rozsiewacz. Tu już teraz nic nie robię, sam zamyka.
Powinien zamknąć.
Dobra.
Możemy się zatrzymać i on tu nam
Wstajemy. Aha, i zamknięty.
i zamknął. Zamknął sekcję i
Dobra. To teraz co, jedziemy i
teraz możemy wjechać w kolejny przejazd i sam otworzy.
sam powinien otworzyć.
Teraz nic nie słychać, a talerze nic nie sypie, nie rzuca. I teraz będzie ładnie po kolei sekcję otwiera, nie?
Okej. Rzeczywiście.
Ładnie zaczyna od prawej i lewa.
I nakładów żadnych nie ma.
Nie, nie, nie.
Bo to w sumie ile jest? 12 sekcji.
Tak.
Dobrze mówię? 12, nie?
No już jest komfort. Można bez poorce od razu rozsiewać i na łąkach.
No jest.
No tylko, że trzeba mniej więcej sobie te 27 metrów odliczyć od skrajów pola, nie? No bo wiadomo, pierwszy przejazd, no to...
Najważniejsze to się ustawić na początku równo.
Tak. O, to już jest informacja, że w prawym czujniku jest trochę mniej nawozu, nie?
A to też może być kwestia...
No, zatwierdzić.
Którym? Tym? Tym.
Tak, no.
Kwestia tego, że po prostu trochę więcej na jedną stronę poszło jak przy zasypaniu.
Tak, może się przesypało, nie? No to tam jest.
No, no, no.
No bo jakbyśmy mieli ten siew krawędziowy, no to on wtedy ogranicza dawkę i może być faktycznie tak, że w prawym będzie mniej, nie?
Aha, więcej, no faktycznie.
Znaczy w lewym będzie więcej. Nie, w prawym będzie właśnie więcej, o tak.
Od granicznego.
Bo on ograniczy, nie?
Z uwagi na ten graniczny siew.
Tak.
Słychać tam czy nie słychać?
Leci, leci. Nawet się uchyli. O.
Na wadze też ubywa, także...
Ubywa. Kabinka szczelna, nie? Ile? 260 kg mamy jeszcze w zbiorniku.
Tak.
A zobaczymy, jak dojedziemy do końca, jak będzie zamykał. To też fajna.
Mhm. Będzie widać ładnie. Można nawet na nawigację wejść i to będzie ładnie widać, bo będą te czerwone tak, no. I tu nie ma nawet nakładów, ani nic.
Rzeczywiście. To aż dziwnie, że to człowieka nic nie obchodzi, tylko jeździć po ścieżkach.
Ważne jest zacząć i prawidłowo próbę kręconą zrobić, nie?
Właśnie, to podstawa, nie?
To już wtedy jest...
O. Dobra.
Musimy się celować, ale teraz zamknęło ładnie.
Ale są warunki hardkorowe, no ale co zrobić?
Już 3,60 mamy zasiane.
O.
Teoretycznie.
<clears throat> Ładnie pootwierał.
Co? Tu nie mamy żadnego sygnału dokładnego, także no już jest niski poziom zbiornika.
O. Dobra, zatwierdź zielonym.
Tak.
No ale tak pokrywają się te hektary właśnie, co jest na monitorze.
No to jest tam mniej więcej, no bo to nie jest tam dokładna nawigacja, nie? Co do tam centymetra i teoretyczną wartość oblicza, nie? No ale z tych przejazdów naszych, nie? W następnym przejeździe będziemy przejeżdżać, to będzie fajnie widać, on sobie siewnika przymknie, nie? Czy rozsiewacza sobie.
A rzeczywiście, bo by się nałożyło.
No teraz będzie...
To teraz czekaj, żebyśmy zobaczyli, ile mamy nawozu, no to czyli na rozsiewacz.
No to z powrotem.
100,
Można iść już w sumie zobaczyć, tam faktycznie jest tyle.
103.
No bo to żeby się tam może widać w tych okienkach. Nie widać, ale nie wiem jak z tamtej strony.
Tam jeszcze jest, ale dużo nie ma, końcówka.
No bo też nie wiadomo jak się wsypało właśnie.
To co, idziemy zobaczyć?
No można. No to może dojedziemy, czy nie obleci.
No niby tam jeszcze widać, że jest.
Zostało 100 kilo. Trochę 100 kilo.
Coś tam widać jeszcze.
No i też będzie tu teraz pół siewnika zamykał. Także też się z jednej strony zrobi mniej albo więcej, nie?
Ciekawe, czy starczy.
No właśnie, żeby w komorze właśnie zostało, nie?
Właśnie, o patrz to jak mokro, nie? Najważniejsze, żeby pola nie upieprzyć. No ale nie jest źle. Aha.
No, wiele w przejazdach idziemy, to
Sam zamknie, nie?
sam zamknie, tak.